Gra o rozejm. Stambuł na szachownicy Zełenskiego i Putina. Kilkadziesiąt godzin dzieli nas od terminu, który przynajmniej teoretycznie mógłby stać się punktem zwrotnym w wojnie rosyjsko-ukraińskiej. 12 maja, według propozycji przedstawionej w Kijowie przez europejskich przywódców i prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, na froncie miałoby zapaść całkowite zawieszenie broni. Warunek prosty, lecz brzemienny w skutki. Dopiero po uciszeniu armat Ukraina usiądzie z Rosją do rozmów w Stambule. Z pozoru cała konstrukcja brzmi jak klasyczna sekwencja dyplomatyczna, najpierw cisza na polu walki, potem negocjacje na neutralnym gruncie. W rzeczywistości jest to jednak partia szachów wysokiego ryzyka, w której każdy ruch kryje drugie dno. Gambit Zełenskiego. Zełenski, zgadzając się na turecką mediację, rozgrywa kilka figur naraz. Po pierwsze, włącza Ankarę, gracza liczącego na rewitalizację swojej roli pomostu między Wschodem a Zachodem w architekturę bezpieczeństwa regionu. Po drugie, odzyskuje inicjatywę w sferze informacyjnej. Nagłaśnia gotowość Kijowa na pokój, pod warunkiem przerwania ognia i kontrastuje ją z rosyjskim milczeniem na temat rozejmu. Tym samym Ukraina demonstruje konstruktywne stanowisko nie tylko wobec własnych sojuszników, lecz przede wszystkim wobec społeczeństw Zachodu, zmęczonych wojną i jej kosztami. Chcecie pokoju? Zdaje się mówić Zełenski. My też. To Moskwa broni się przed zawieszeniem broni. Rosyjska taktyka negocjacji pod ostrzałem. Władimir Putin odpowiada klasycznym dla Kremla manewrem. Deklaruje chęć rozmów, lecz odmawia zawieszenia broni. To strategia, której celem nie jest wypracowanie kompromisu, lecz wymuszenie kapitulacji poprzez presję militarną. Brutalne ostrzały infrastruktury krytycznej i cywilów mają skłonić Ukrainę do ustępstw przy stole negocjacyjnym. Jednocześnie Moskwa stara się przykuć uwagę globalnych mediów spektakularnymi nocnymi wystąpieniami, licząc na to, że echo konferencji prasowej powędruje do poranków w Waszyngtonie i Brukseli. To gra pozorów. Trzymanie pistoletu na stole ma przypominać partnerom, iż to Kreml kontroluje eskalację. Prezydent Erdoğan z oczywistą satysfakcją przyjął szansę zostania gospodarzem rozmów. Turcja po 2022 roku konsekwentnie buduje pozycję niezbędnego mediatora. Od eksportu zboża po wymianę jeńców. Tym razem Ankara kalkuluje, że nawet symboliczne powodzenie rozmów wzmocni jej rangę w NATO, a zarazem pozwoli negocjować z Moskwą dalsze przywileje gospodarcze. Paradoks polega na tym, że Erdoğan, popierając warunek rozejmu, staje bliżej linii Paryża, Berlina i Warszawy niż retoryki Kremla.
Turcja, która dotąd starała się lawirować, musi wreszcie wybrać stronę szachownicy. Zachód, marchewka i kij, czyli sankcje w pogotowiu. Deklaracja europejskich liderów jest najostrzejszym od miesięcy ostrzeżeniem pod adresem Kremla. Brak rozejmu oznacza nowe drakońskie sankcje skoordynowane z Waszyngtonem. I tu pojawia się zgrzyt. Biały Dom ogranicza się do mglistych aluzji o wielkim dniu, unikając jasnej zapowiedzi restrykcji. Czy to taktyka wyczekiwania, czy dowód rozbieżności transatlantyckich? Jeśli Putin odrzuci rozejm, na co wszystko wskazuje, a Ameryka nie poprze sankcyjnej eskalacji, jedność Zachodu ponownie stanie pod znakiem zapytania. Jeżeli jednak USA przyłączą się do europejskiego kija, Moskwa już w kilka tygodni odczuje realny ból gospodarczy, szczególnie w sektorach zaawansowanych technologii i energetyki. Czy jutro zapadnie cisza? Praktyka uczy, że Kreml korzysta z czasu do ostatniej minuty, by wysunąć nowe żądania lub zademonstrować siłę. Stąd nocne uderzenia rakietowe mogą stać się preludium do fałszywej oferty pokoju, w której rozejm zależy od uznania rosyjskiej okupacji kolejnych terytoriów. Dlatego 12 maja nie jest magiczną datą zakończenia wojny, lecz testem woli politycznej i spójności sojuszników Ukrainy. Zełenski wyłożył warunki, Ankara otworzyła drzwi, a Bruksela trzyma w dłoni zestaw sankcji. Teraz ruch Putina pokaże, czy Moskwa gotowa jest choć na chwilę zdjąć palec ze spustu. Gra o rozejm rozgrywana jest w kilku równoległych wymiarach: militarnym, dyplomatycznym i informacyjnym. Stambuł może stać się planszą końcowej partii albo kolejnym polem blefu. Jeśli 12 maja ucichną działa, świat zobaczy przebłysk nadziei. Jeśli nie, to miejmy nadzieję, że właśnie tego dnia ruszy lawina sankcji i nowych dostaw broni dla Kijowa. W tym sensie wielki dzień, obiecany mgliście przez prezydenta USA, faktycznie nadchodzi. Pytanie tylko, czy będzie to dzień szansy na pokój, czy akceleracji wojny. I na to odpowiedź poznamy już za kilka ruchów na tej szachownicy.